Witam serdecznie na stoisku Yutong Bus w Brukseli. Dwie premiery w tym roku. Model osiemnastometrowy dedykowany do dużych miast, wysokozasięgowy i model siedmiometrowy o designie przypominającym futurystyczne auta autonomiczne. Tegoroczne stoisko nie jest pozbawione polskich akcentów. Za mną widzicie zdjęcie autobusu, który z powodzeniem od pół roku jeździ po Warszawie. Model U dwanaście, którego premierę mieliśmy w zeszłym roku. W tym roku dwie premiery, model osiemnaście z rodziny U oraz model siedmiometrowy.